Nie. Ruszyły! Prowadzi Delonsa, na, osta- na ostatniej pozycji Smarkula, na drugim Nearly Perfect Norweg, Iwnianin, Despinado i Smarkula. Na czoło stawki wysunął się w tej chwili Nearly Perfect. Na drugiej pozycji galopuje Delonsa, dalej Norweg, Iwnianin, Smarkula i Despinado. Za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze tysiąc dwieście metrów. Nearly Perfect Delonsa, Norweg, Iwnianin, Smarkula i Despinado. Nearly Perfect Delonsa, tysiąc metrów do celownika. Na trzeciej pozycji Norweg, za nim Iwnianin, Smarkula i Despinado. osiemset metrów do celownika. Nadal Nearly Perfect, to już Delonsa. Następnie Norweg, niewielki odstęp Iwnianin, Smarkula i Despinado. Przed wyjściem na prostą finiszową nic się nie zmienia. Nearly Perfect Delonsa, Norweg, Iwnianin, Smarkula i Despinado. I wyjście na prostą przy bandzie Delonsa, polem Nearly Perfect. Rozpoczyna finisz Norweg, rozpoczyna finisz Iwnianin, rozpoczyna finisz Smarkula. Norweg, Nearly Perfect odpadł. Delonsa, Norweg i Iwnianin. Norweg, Norweg, Delonsa, Iwnianin. Na czele stawki Norweg, ale bardzo dobrze galopuje Norweg razem z Iwnianinem. Iwnianin jest na pierwszej pozycji, finiszuje Smarkula. Iwnianin, Norweg, Iwnianin, Norweg, Smarkula i w celowniku Iwnianin, Norweg, Smarkula, Delonsa. Despinado i Nearly Perfect.